Kapituły Quentin. E, widzimy się już, słyszymy się w zasadzie już trzeci raz tutaj na tym Konline. E, I dzisiaj, teraz przez te dwie urocze prelekcje mam zamiar e, zgłębić troszeczkę temat Cthulhu. Mianowicie teraz, jak widzicie, będziemy gadać sobie o podręczniku Bermuda Triangle. To jest taki ładny podręczniczek. On został wydany w dziewięćdziesiątym ósmym roku, więc domyślacie się, że to nie jest na potrzeby siódmej edycji. Ale niemniej można go tam wcisnąć i wykorzystać, dlatego że jest to dodatek do podstawowej wersji Zew Cthulhu, to nie jest samodzielny system, więc musicie skorzystać z mechaniki opartej na głównym podręczniku. Nie ma problemu z konwersją na siódmą edycję. W zasadzie jest to dodatek opisujący ten właśnie Trójkąt Bermudzki i tamtejsze wyspy, Bahamy, Bermudy. Nie wszystkie oczywiście one wchodzą w ten okrąg Trójkąta Bermudzkiego, ale dla, na potrzeby tego podręcznika twórcy opisali go, e, twórcy je też tam zawarli, zawarli, tak? E, mamy tam też dodatkowe profesje dla badaczy tajemnic. Są piraci, są nurkowie, płetwonurkowie, e, i gdzieś tam będą rozpisani na końcu podręcznika, o tym jeszcze będę mówić. Natomiast sam podręcznik podzielony jest na kilka rozdziałów, konkretnie na pięć. I on jest takim fajnym, jego się bardzo fajnie czyta, on jest bardzo ładnie napisany, bardzo konkretnie. Pierwszy, pierwszy rozdział to jest tak naprawdę opis całego obszaru, tak? To jest to Morze Turkusowe, to są Karaiby, Wielki, Mały Antyle, to są Bermudy, Bahamy, to jest ogólny zarys. Dowiemy się tam o tych rowach morskich, o różnych rozpadlinach, dowiemy się o ruchu na morzu, jest taka tabelka, kto może pływać, jakie statki, jacy kapitanowie, nawet dają tam twórcy taką, taką tabelkę wyboru imion dla statków, tak żeby strażnik tajemnic mógł sobie sam stworzyć. Właśnie mówią o tym, jak się tam poruszać, jakie są porty, jak te statki mogą pływać i jakie statki mogą pływać, w sensie jakie rodzaje tych statków. Opisują oczywiście główne takie założenie, że gracze namawiają strażnika tajemnic, żeby zawsze robił te przygody, tak że gracze wcielają się w badaczy, którzy przyjeżdżają na te wyspy. Tak? W taki sposób to jest takie celowe założenie, żeby pokazać w przygodzie jeszcze tę podróż i w trakcie której na przykład może się coś dziwnego, ktulowego wydarzyć. I, i to jest takie też założenie. Oczywiście nie zawsze musi tak być, ale twórcy bardzo do tego zachęcają właśnie strażników tajemnic. Od razu już dostajemy prosto na mordę takie hooki scenariuszowe, to znaczy od razu w każdym rozdziale na końcu mamy, czy nawet po podsumowaniu jakichś tam fragmentów, mamy taki tak zwany hook, Taka zahaczka, pomysł na scenariusz, tak? I już pierwszy rozdział nam na przykład serwuje właśnie, biorąc pod uwagę ten temat tego podróżowania na te Bahamy, Bermudy i Karaiby, że mamy na przykład dziwny bagaż, tak, z dziwną zawartością i na przykład on się zawieruszył gdzieś na lotnisku e, i bohaterowie go szukają, albo przeciwnie, bohaterowie znaleźli bagaż, który zawieruszył się na lotnisku i to jest bagaż, który wiadomo ma w środku jakieś e, potworności, różne mitologiczne rzeczy i powoduje szaleństwo. Także wszędzie takie rzeczki znajdziemy. Fajnie są też rozpisane właśnie, właśnie już podani na wstępie N P C-ci, którzy mogą się pojawić, kapitan statku, czy właśnie załoga statku, czy sam statek. To jest takie wprowadzenie, tak? I drugi rozdział już gdzieś tam za, zagłębiamy się w tematykę tamtejszej ludności, rejonów, różnych miasteczek, fauny, flory, jest nawet słowniczek z różnymi terminami lokalnymi, tak, z językiem i z takimi, z terminologią i nomenklaturą, którą się e, używa właśnie tam na tamtych wyspach. Mamy różne opisy kultów i mamy tak zwane sites of interest. To też jest bardzo fajne, bo w przypadku właśnie na przykład opisów Bahamów mamy oprócz historii, oprócz właśnie najciekawszych miejsc i e, jakichś tam N P C-ów przykładowych, mamy takie sites of interest, które mówi o tym, że są jakieś ciekawe historie związane z tym rozdziałem, tak? Czyli na przykład jest przy okazji Bahamów jest miasto Ashton i tam nam twórcy mówią, że to jest taki klimat czarownic, tak? I to są czarownice, które dawno temu uciekały tutaj z U S A, kiedy było polowanie na czarownice i one tu osiadały. W związku z tym ten rejon to będzie poświęcony taki, takiemu lokalnemu folklorowi czarownic. I każde właśnie takie, takie miejsce, taki rejon, region opisany w, w tym rozdziale Island Paradises zawiera różne tego typu motywy przewodnie. W mieście Ashton mamy jeszcze opisaną na przykład wielką bibliotekę, gdzie znikali ludzie, to też jest taki właśnie hook scenariuszowy, który twórcy zachęcają do wykorzystania. Mamy oczywiście historię słynnych piratów na całych Bahamach, Karaibach i, i, i we wszystkich tych regionach poczytamy sobie o Czarnobrodym, o Francisie Drake'u, o różnych takich piratach, które znamy z filmów, z historii, z książek. Mamy fontannę młodości, czyli wszystkie te tematy, które gdzieś tam eksplorowaliśmy sobie w naszym doświadczeniu popkultury, czy w, nie wiem, czy na przykład w Seventh Sea też, w Piratach z Karaibów, to wszystko się tam oczywiście pojawia, tak? Więc mamy na przykład wieżę Czarnobrodego w tunelach pod miastem, pod miastem tego Ashton i mamy tam salę, gdzie on podobno przeprowadzał jakieś eksperymenty na ludziach, tak? Także gdzieś tam łączymy te mity z piratami i to jest bardzo fajnie, bardzo zgrabnie zrobione. Mamy na przykład opis Kuby, gdzie znajduje się tak zwany Governor's Palace i W nim mieści się w piwnicach tłumaczenie jedyne hiszpańskie Necronomiconu. Więc tutaj też mamy fajne odniesienie do Lovecrafta, tutaj też jakaś zahaczka scenariuszowa oczywiście od razu się pojawia. W przypadku Haiti, czy Dominikany, czy właśnie Wielkich Małych Antylów, one są opisane w szczególe, no i oczywiście jest voodoo, są bokorzy, są zombie, więc ten temat, ten temat tych haitańskich wierzeń też się pojawia i też jest fajnie tam wytłumaczony. Nawet no, trochę bardziej lecą gdzieś tam wytłumaczenie właśnie tego zjawiska zombie, gdzie mamy to zombie spirit i zombie kadawr, tak, czyli cielesne i to niefizyczne, psychiczne, spirytystyczne, więc to też, o to też zahaczamy i to też się tutaj pojawi. Mamy rozdział The Devil's Triangle, który tak naprawdę jest najfajniejszy ze wszystkiego, bo tam poczytamy o tych wszystkich zaginięciach statków, tak? To jest clue tego, tego dodatku. Więc tutaj poczytamy sobie właśnie o fenomenie trójkąta, mamy wyjaśnienia, co ciekawe, i naturalne, i nadnaturalne, tak? Żeby nie było, że tylko jakby skupiamy się na tych nadnaturalnych istotach z głębin, jakichś właśnie polach energetycznych z innych wymiarów, tylko również mamy takie starannie też przeprowadzone gdzieś tam naukowe analizy, dajmy na to, i wytłumaczenia, dlaczego te statki rzeczywiście znikały, tak? Więc oprócz mitów Cthulhu mamy też naukę. Caribbean, Caribbean Campaigns to jest rozdział, który daje tak naprawdę porady dla mistrzów gry, tak? Tam są właśnie opisane gdzieś tam nowe profesje, gdzie mamy na przykład właśnie marynarza, pirata, przemytnika, łowcę skarbów, mamy nowe umiejętności, które też są rozpisane w szczególe, czyli scuba diving, tak, snorkeling, wszystkie takie połączone z tym nurkowaniem właśnie w, w morzu. Mamy fajne pomysły na przygody i też jakby cały ten podręcznik od początku do końca zachęca strażników tajemnic, żeby oni sami myśleli, sami wymyślali, sami dopisywali i kreowali nowe rzeczy wedle własnych potrzeb, tak? To znaczy, żebyśmy, żebyśmy też puścili te wodze fantazji i sobie dopowiadali pewne rzeczy i gdzieś tam, żeby ta, ta gra była taka nasza i żebyśmy się nie bali improwizować, tak? I to jest fajne i to w każdym tym rozdziale jest to napisane i widać, że twórcy bardzo mocno do tego zachęcają. The Privateer's Diary to jest przygoda, króciutki scenariusz oparty na de facto poszukiwaniu skarbu w, w, jakby w oparciu o mapę, którą znaleźliśmy w dzienniku pirata, tak? Tam będą różne rzeczy kthulowe, tam będą jakieś niewyjaśnione okoliczności, ale jest to króciutkie, jest to proste, jest to mocno liniowe, ale też przyjemnie się czyta, są piraci, są straszne rzeczy i możemy sprawdzić, jak to gdzieś tam w praktyce wygląda ten, ten setting właśnie tego Bermuda Cthulhu. Ja bym chciała skupić się troszkę, póki mam jeszcze chwilę, na tym Trójkącie Bermudzkim, bo tak jak mówiłam, to jest najfajniejszy Najfajniejszy rozdział. Mamy tutaj od razu szeroko opisaną historię w ogóle plotek i naukowych analiz na temat, na temat tego trójkąta bermudzkiego. Pierwsza rzecz to są lata pięćdziesiąte i mamy artykuł Jonesa, który mówi o dziwnych zdarzeniach między Florydą a Bermudami, tak? I to jest taki pierwszy artykuł, który się pojawia w ogóle, że coś takiego istnieje i takie, taka, taka tajemnica się zadziała. Oczywiście tamtejsze ówczesne media zaraz podchwytują ten temat, więc pojawiają się The Deadly, na przykład Bermuda Triangle, które artykuł, który właśnie ustanowił samą tą nazwę, tak? Trójkąt Bermudzki, diabelski Trójkąt Bermudzki. W latach sześćdziesiątych tak naprawdę już mamy, już mamy teorie spiskowe i to za to odpowiedzialny jest właśnie Berlitz, tak jak widzicie. Invisible Horizons, to tak się nazywał jego, jego książka, jego artykuł. Najpierw artykuł, potem książka. I już mamy de facto rzeczywiście takie podane na tacy, że czwarty wymiar istnieje, tak? I, i tutaj jest wszystko, tu są spiski, tu są obcy, tu są właśnie jakieś tajemnicze istoty z głębin. No brakuje tylko de facto scjentystów i cyklistów, nie? Którzy są odpowiedzialni za zniknięcia. Także to wszystko to był taki boom właśnie te lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte kawałek. W latach siedemdziesiątych, jak widzicie, powstaje Bermuda Triangle Solved i to jest już tak naprawdę, autor wziął się za taką naukową analizę tych zniknięć i mówi o tym w skrócie tak naprawdę, że to wszystko jest spowodowane właśnie amplitudami związanymi z głębokością, jakieś właśnie wiatry, jakieś opustoszałe statki, które po prostu osiadały i grzęzły na mieliźnie i załogę często ratowano, tak, i zostawiano ten statek i potem jak się okazywało, że tam jest opuszczony statek, no to doszukiwało się tajemnic. Rozbitkowie, pisze też o rozbitkach, którzy po prostu byli wsysani przez te prądy morskie i w, i w, w te głębokie rozpadliny. Nawet porusza taki tam temat takiego kapitana, który holował statek Wild Goose. No i oczywiście wjeżdżając właśnie w ten, wpływając w ten, w ten rejon tego trójkąta bermudzkiego, tam te, te wiry, te rozpadliny wciągnęły tą Wild Goose. Kapitan się ledwo uratował dzięki też pomocy, pomocy właśnie załogi. No, pogoda się zmieniła, elektryka padła, w związku z tym wszystko tam zaczęło wariować. I na tym tak naprawdę opierali swoje artykuły i swoje plotki wszyscy autorzy tych teorii spiskowych i wszyscy gdzieś tam dookoła ludzie, którzy zaczęli o tym gadać. Także rzeczywiście no, wiadomo, że te głębokości, te, te temperatury, te pogody mogły wpływać na to, co tam się dzieje i to jakby ten ocean jest niezbadany do końca. Natomiast to był taki rzeczywiście woda na młyn tych wszystkich plotek i teorii spiskowych. Mamy fajnie opisane Oczywiście dziwne stwory, które były tam widziane. Głównie skupiamy się tutaj na istotach z głębin. Również mamy napisane taką, takie miasto Ratylla, które było miastem, które, które taka pozostałość po tych istotach z głębin. W zasadzie było to miasto, które przyczyniło się do tego, że te istoty z głębin się pojawiły. To taka ich była pierwotna siedziba. I o tym sobie tutaj właśnie przeczytamy w tym rozdziale. Przeczytamy o tym, że były wojny Arawaków z Karaibami, tak, i Kara-, Karaibowie wyznawali tak zwanego Achtut, czyli awatar Nyarlathotepa. Więc będzie tutaj też dużo takich, takiego lokalnego folkro-, folkloru, opisu ludności, tego jak oni się zachowuj-, zachowują, co czczą, takie jakieś ich religijności, wierzeń i tak dalej, i tak dalej. Przeczytamy sobie właśnie, tak jak mówiłam, o istotach z głębin. Tu są również podane konkretne potwory typu luska, tamtejszy właśnie potwór, który przypomina troszeczkę jakiegoś takiego wielkiego potwora, który, który nawiedza tamtejsze miejsca i jest jakimś takim właśnie koszmarem, o którym mówią ludzie. Mamy morskie kule, mamy szokoty, mamy gwiezdne pomioty, które zamieszkują rozpadliny i morskie korytarze. Są też dupi, czy tam dapi, to też wedle tamtejszych wierzeń to są złe duchy, które powstają z ciał tych, co polegli w sztormie, tak? No i mamy oczywiście, tak jak mówiłam, te naturalne przyczyny zniknięć. Mamy huragany, mamy właśnie szkwały, rozpadliny. Mamy fajnie opisany setting nie tylko tych piratów takich tych historycznych, tych takich znanych z popkultury i z historii, ale mamy też współczesnych piratów, tak? Czyli tak jak na przykład byli somalijscy, somalijscy piraci, to tam też i są opisani właśnie takie grupy tamtejszych piratów, które żerują na statkach, kradną właśnie dobra, które te statki przewożą, no i mordują oczywiście załogę, tak? Także taki temat też możemy podjąć, on jest jakby bliższy naszym czasom współczesnym i bliższy gdzieś tam czasom, czasom i świa-, światu rzeczywistemu, tak? Nie, nie poruszając tutaj żadnych mitów Cthulhu, możemy również taką przygodę akcji zrobić. Mamy też opisane linie geomantyczne, na tym twórcy też się skupili, że te linie geomantyczne, które się odpowiednio układają i prowadzą do portali międzywymiarowych, tak? I tutaj możemy sobie poruszyć temat krain snów, Ogara z Tindalos, bo jeżeli te linie geomantyczne są na przykład pod kątem jakichś stu dwudziestu stopni i więcej, tak, i ułożą się w odpowiednim miejscu, w kącie rozwartym, to ten ogar może się aktywować, może się pojawić. Jest, mówimy o tym też, że właśnie kompasy wariują, że to już Krzysztof Kolumb miał z tym problem, więc jakby jest ta historia tego Trójkąta Bermudzkiego, który rzeczywiście działał już wcześniej, mimo że sam ten termin i same te zniknięcia opublikowali, tak jak mówiłam wcześniej, w latach sześćdziesiątych, tak, i to wtedy był na to boom. Z czego możemy sobie tu korzystać, co może być fajne?
To jest na przykład właśnie to Turkusowe Morze, które oczywiście skrywa wraki i dużo poczytamy o wrakach, dużo poczytamy o zachęceniu do prowadzenia przygód właśnie pod wodą. Mamy odpowiedni właśnie ekwipunek, który jest tam opisany, umiejętności, które na to pozwalają. I to jest fajne, bo to jest inne, tak? Tego nie ma w normalnym podręczniku, w podstawowym, tego nie ma w innym settingu, to jest coś takiego egzotycznego, które możemy wprowadzić do naszych przygód. I rzeczywiście Strażnik Tajemnic może wymyślić tam bardzo dużo ciekawych rzeczy, które mogą się dziać pod wodą w tym turkusowym morzu, od portali międzywymiarowych poprzez właśnie ten, to miasto, e, siedzibę istot z głębi, czyli to Ratilla. E, możemy sobie też eksplorować właśnie lokalne legendy, kulty, e, jakieś stare mapy, oczywiście to też może być i oczywiście, tak jak mówiłam, też voodoo, e, szeroko rozumiane, bo tam jest na to miejsce, żeby to eksplorować, tak? I tutaj jakby bezprawie, narkotyki, przemyt, piraci, to te bardziej współczesne, współczesne tematy też są opisane i też, też zakłada scenariusz właśnie bawienie się w takie bardziej scenariusze akcji. Fajne rzeczy są w apendiksie A i apendiksie B. Mamy po pierwsze chronologię wydarzeń wokół tego trójkąta, jego legendy. W związku z tym przeczytamy sobie na przykład o Mary Celeste, czyli to nawet Arthur Conan Doyle pisał opowiadanie na ten temat. Statek tysiąc osiemset siedemdziesiąty drugi rok wypływał kilka razy, tak, przynajmniej miał wypływać kilka razy, bo nie było szczęścia w ogóle do tego, żeby ona miała możliwość wypłynięcia. Ostatecznie została znaleziona pusta, ale to znaczy bez załogi, ale z rzeczami osobistymi, różnymi kosztownościami pozostałymi na tym statku. Mówiło się, że to jest tak, tak jakby się czas zatrzymał dla tego, dla tego statku. Nie było załogi, nie było kompasu, nie było dziennika, ale wszystko inne zostało, tak? I jedna taka ciekawa rzecz jest, że całe wino zostało też opróżnione. Także tu też możemy się pobawić gdzieś tam jakimś takim międzywymiarowym tematem, może jakąś właśnie czasoprzestrzenią. E, Mamy też, możemy sobie poczytać o Star Tiger i Star Ariel. To z kolei były samoloty, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku ten Star Ariel to był samolot, który e, mówiono, że całą noc e, lecąc w tamtym kierunku miał kontakt z bazą. Nie było problemów, nie było żadnych, żadnych zakłóceń. Natomiast nagle nad ranem sygnał się urwał i samolotu już nigdy nie znaleziono, tak? A pogoda była ładna. Rok później, dokładnie tego samego dnia, tylko rok później, bliźniaczy samolot Star Ariel poleciał dokładnie tą samą trasą, dokładnie taki sam był przypadek, że najpierw miał kontakt z bazą, nic się nie działo, wszystko było w porządku, a potem zniknął i też go nie odnaleziono, nawet w wraku, tak? Więc poczytamy sobie o takich rzeczach, o tym też było głośno w mediach, w jakichś czasopismach i można było o tym poczytać, że rzeczywiście to się wydarzyło. Mary Celeste, no to wiadomo, że sięgamy troszeczkę do dziewiętnastego wieku, więc tutaj też Conan Doyle i jego, jego twórczość, jego fantazja też może na to trochę wpływać i, i de facto no, zakłócać albo raczej urozmaicać, wzbogacać ten taki bardziej nadnaturalny klimat, tak? Fajną rzeczą jest jeszcze to, że mamy tabelkę z rybami i z całą fauną, więc zobaczymy sobie barakudę i wiele, wiele innych jeszcze, które możemy sobie znaleźć właśnie w tabeleczkach, gdzie one istnieją, gdzie pływają, jak wyglądają, czy są drapieżne, czy są niedrapieżne i tak dalej, i tak dalej. Także podręcznik, w którym ja widzę zdjęcie i opis barakudy, totalnie propsuję, jest fajne. Na tym też możemy sobie oprzeć przecież fajną przygodę, gdzie mamy, nie wiem, czy wędkarzy, czy właśnie łowców jakichś takich znanych, niecodziennych gatunków ryb i tutaj się coś okazuje, tak, że te barakudy na przykład mają własny kult. Cokolwiek. To jest fajne, do tego też zachęca podręcznik, żeby ten strażnik tajemnic wymyślał własne rzeczy, tak, w oparciu o to, co, co twórcy nam oferują. Jeżeli chodzi o referencje, jakieś dodatkowe inspiracje, to fajnie jest sobie przyswoić kilka filmów i kilka gier, które tutaj wypisałam. Ja czytając ten podręcznik miałam od razu wrażenie, gdzieś tam e, przypomnienie gry Far Cry trzy, gdzie lecimy na te wyspy, tak, i jest Was. I mamy e, grupę przyjaciół, która wpada w problemy. I to jakby słysząc o tym, że właśnie tutaj czytając o tym, że twórcy zachęcają do tego, żeby przeprowadzić już samą podróż na te, na te Bermudy czy Bahamy, to od razu właśnie myślę o, o Far Cry'u trzy, także fajnie sobie to pograć, troszkę się jakby nasycić tymi inspiracjami i na przykład z nich skorzystać w tym fajnym settingu Bermuda Cthulhu. Kapitan Phillips oczywiście, tu mamy piratów takich tych na, nam współczesnych, nierozumianych historycznie czy popkulturowo, to też jest fajna referencja. Oczywiście Castaway, to jest jasne, jak czytamy o tym i bohaterowie na bezludnej wyspie sami pozostawieni sobie, to też jest bardzo fajny temat do eksplorowania podczas przygody. Możemy ich zetknąć wtedy właśnie na przykład z jakąś lokalną ludnością, która czci jakiegoś dziwnego boga. Tu White Zombie się fajnie pojawia, to jest pierwszy film, w którym w ogóle zombie się pojawił, tak? To też warto sobie przyswoić, to są lata czterdzieste w ogóle. Martwa cisza jest też fajnym serialem, nie serialem, tylko filmem. Tam gra Billy Zane i Nicole Kidman. I to jest o tym, że rzeczywiście Nicole Kidman z mężem wypływają sobie statkiem na, na morze odpocząć na weekend i dostają sygnał i znajdują statek, na którym jest Billy Zane, który jest szalony. Więcej mówić nie będę, ten film warto obejrzeć, jest fajny i też dzieją się tam, jest pełen napięcia, dzieją się tam różne dziwne, makabryczne sceny, więc jeżeli szukacie inspiracji, to odsyłam was do tych tytułów, bo naprawdę warto. Także tyle. Jeżeli chodzi o Bermuda Cthulhu, polecam. Dostępny podręcznik jest na Rebelu, z tego co wiem, a przynajmniej ja go tam kupiłam, także warto. Dziękuję.